Cześć, siemano, witam was w kolejnym poradniku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak zbudować 3 farmy AFK. Ale zanim to nastąpi, to jesteś nowy na kanale, zostaw sobie być na bieżąco, ponieważ aż 97% osób oglądających moje filmy tego nie robi. Oraz chciałem was zaprosić na mojego Discorda, do którego link znajdziecie w opisie, a ja już zapraszam do oglądania. Pierwsza farma to generator cobblestone'a. Działa tak, że trzymając prawy klawisz myszki, kopiemy cobblestone'a, który cały czas się generuje, a ten, którego wykopaliśmy, znajduje się w tej skrzynce. Budowę rozpoczynamy od postawienia skrzynki, do której od tyłu podłączamy 4 hoppery. Na nie stawiacie 4 bloki pomocnicze, następnie 4 bloki w taki sposób, a na nich znowu 4 pomocnicze i dookoła trapdory. Niszczycie te bloki i wylewacie lawę. Tutaj stawiacie 4 schodki i znowu dookoła trapdory. I w środek wylewacie wodę. Drugą farmą jest farma rybek. Zarzucamy wędkę w to miejsce i następnie musimy tylko trzymać prawy przycisk myszki, a ryby same się łowią. I wpadają do tej skrzynki. Budowę rozpoczynamy od zniszczenia 3 klocków w taki sposób. Następnie stawiacie skrzynkę, do której podłączacie hopper, tutaj płot i na nim płytka naciskowa, noteblock i na nim blok, tutaj trapdoor i ostatni krok to wylanie wody. Trzecia i ostatnia farma to generator bazaltu. Działa on podobnie do pierwszej farmy, czyli przytrzymując prawy przycisk myszki, bazalt się niszczy i automatycznie generuje i wpada do jej skrzynki. Budowę zaczynamy od wykopania dziury 2 na 1. Tutaj stawiacie skrzynkę i do niej podłączacie hopper. Następnie stawiacie tor i na nim wagonik z hopperem. Teraz niszczycie tor i stawiacie 3 pomocnicze bloki. Tutaj gleba dusz i piston skierowany w dół i musicie go włączyć, na przykład blokiem redstone'a. Następnie niszczycie te bloki. Kolejny krok to postawienie niebieskiego lodu w taki sposób. Tutaj stawiacie 2 bloki, obsydian oraz żelazne drzwi, tutaj i z drugiej strony. Ostatni krok to wylanie lawy. Dziękuję wam za oglądanie, to już jest koniec poradnika. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i zapraszam do sprawdzenia innych moich poradników. Siema.